Cześć, jestem z powrotem. No, wam teraz pokażę, jak się robi łóżko. Łóżko się robi tak. Tu się kładzie drewno, tu jest wełna, akurat miała, była szara owca i tu można zwykłą wełnę. Bo nie, zawsze czerwone łóżko. To może być obojętnie jaka wełna, obojętnie jaki kolor. No i mamy łóżko. Łóżko się na tyle przydaje, że jak się zabije, to się, jak się w nim pierwszy raz wyśpi, to się znajduje przy łóżku od razu. I, moż, i całą noc się przeczekuje. Tylko nieraz wyskakują też potwory i to mnie bardzo denerwuje, bo, bo nie mogę iść spać wtedy. No, rozejrzę się po okolicy. Wezmę trochę piasku, rozwalę, abym mógł y, później zrobić y, znowu szklarnię i w nim takie połowie będzie może szklarnia, taki dach będzie miał, taki dziwny trochę będzie. Albo chociażby okna zrobić do domu. No to będzie takie coś i w nim ma, y, może zrobię y, płotek i taką zagrodę i będę trzymał i będzie tam y, rosło zboże. I to się przetapia w piecyku. No i to idę przetopić. Zrobię okno w domu. A domek gdzieś tu był w pobliżu. Tutaj chyba. Tutaj czy nie tutaj? Oj, słyszę szkielet. Niedobrze. Niedobrze. Oj, tutaj wypadło. To tutaj gdzieś. O, tu jest. Za daleko poszłem. No i się kładzie. No ja położę chyba deski. I kładzie się piasek i się przetapia na szkło. A ja w tym czasie sobie zrobię więcej desek. I zrobię sobie trochę pochodni. No, cztery zrobię. No i tutaj te w pobliżu poświetlam, żeby było widać, że tutaj mieszkam. I tutaj te pobliskie drzewa poświetlam tylko. No i nie wiem, co jeszcze zrobię. Może zajmę się, no teraz to okno zrobię. No starczy mi, no trzymam tylko. Yy, tutaj zrobię.
Takie coś sobie zrobię. I tutaj wstawię to. Tam, no może teraz zacznę robić jeszcze kopalnię. A w przyszłym odcinku zrobię e, oczywiście obiecaną e, farmę. No, czyli będę tam, może te zwierzęta jakieś będę hodował i zwierzęta, drzewa pokażę wam, jak się sadzi. Co jeszcze? Dynie, arbuzy, ale to trzeba znaleźć najpierw. Gdzieś. A arbuzy tylko występują w kopalniach, takie jak się znajdzie jakieś. Jest taka skrzynka, w nim są nieraz arbuzy, nieraz nie ma, nieraz jest trochę złota. No to jeszcze... Oj, oj, oj. Aha, jak się rozwali szkło, to już się go nie odzyska. Inne przedmioty tak. A ja zrobię teraz kilof, bo już ten mi się jeden kończy. I będę kopał w kopalni mojej. No to idę tam tym kopać. Chwilę pokopię i następny odcinek będę robił. Taki pokoik mały tutaj zrobię. Może zaraz natrafię na jakąś jaskinię. No to jeszcze trochę pokopię. No Boże. Żwirek. Nie lubię tego kopać. No i będę w tą stronę kopał. O, żelazo. W końcu coś fajnego. Trzy. Więcej. Fajnie. Przyda mi się, na pewno. No, idę je od razu chyba przetopić. Słyszę tutaj wodę. O, jest ciemno. No to idę spać. Dobranoc. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.